Jarosław Kaczyński ucieka na Białoruś. Nie bezpośrednio jako on, ale pod postacią swojego agenta Szmydta. Jarosław Kaczyński to jego przyjaciel. Szmydt to jego prawa ręka, tak samo jak minister Ziobro. To oni zatrudnili go. Pamiętajcie, Jarosław Kaczyński był premierem do spraw bezpieczeństwa. I dokładnie on był odpowiedzialny za tych ludzi, podobnie jak Kamiński i cała ta reszta hołoty pisowskiej. Ziobro zatrudnił go na zlecenie Rosji po to, żeby dewastował polskie sądownictwo i wyprowadzał Polskę z Unii Europejskiej. Kaczyński korespondował nawet, słuchajcie, Kaczyński nawet korespondował w sprawie pana Szmydta w obronie jego dzieci i tej prostytutki małej Mi, która dymała się ze wszystkimi sędziami. To byli po prostu małżeństwo z agentury białoruskiej i oni za czasów PiSu wyjeżdżali na Białoruś, za czasów PiSu wyjeżdżali na Białoruś i tam pobierali pieniądze. A teraz uciekli przez Turcję, dlatego nikt nie mógł ich zatrzymać, bo powiedzieli, że jadą na wakacje do Turcji, a z Turcji na Białoruś. To Jarosław Kaczyński teraz kłamie, że go nie zna, a jest cała korespondencja z tego i wywiady i pisma urzędowe, że za nim stał murem. Podobnie jak oczywiście Ziobro, czyniąc go prawą ręką Fibiaka. Są nagrania, jak mówią o białym, czerwonym obywatelu, wspaniałym człowieku, żeby go zatrudnić w KRS-ie, aby tam dalej oszukiwał. Inwigilował polski wymiar sądownictwa. Co więcej, jako pracując w sądzie administracyjnym, wprowadzał agentów rosyjskich do Polski, ponieważ ci, mając odmowę, składali tą odmowę do sądu administracyjnego, którą on po prostu ABW mówiło nie, a on mówił tak. No i dostawali dostęp do informacji niejawnych. Co ciekawe, ta droga proceduralna nie idzie tylko przez sądy, ale idzie najpierw przez premiera, czyli przez Morawieckiego, Szydło i Kaczyńskiego. I ta trójka doskonale wiedziała, kim są agenci rosyjscy w Polsce i pozwalali im rządzić. To niesamowita afera. Kaczyński ucieka do Białorusi. Łapać agenta.